Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. E, Dzisiaj był poranny live, na którym sprawdzaliśmy nowości. Ym, I nie spodziewałem się, że jeszcze dzisiaj nas taka informacja spotka, mm, jaką, mm, jak ta, którą zobaczycie w tym filmie. Naprawdę rzecz jest niesamowicie gruba, mimo że to jest, słuchajcie, tylko dziesięciosekundowy filmik, mm, który się pojawił na socjalach Rockstara, ale zawiera niezwykle ważne informacje dotyczące najprawdopodobniej najbliższej aktualizacji, która pojawi się w połowie grudnia. Eee, ogółem, dzisiaj jak był live, e, zauważyliśmy, że morze wyrzuciło ciało, e, które tutaj między innymi widzicie na ekranie. Po prostu leżało ciało, obok leżała walizka. Tutaj jest troszeczkę to przedstawione w innej formie, bo tutaj mamy taką jakby skórzaną walizkę, a tam była taka bardziej jakby metalowa. E, I tutaj to ciało też całkiem inaczej wygląda, ale jest to nawiązanie w stu procentach do tego, co dzisiaj widzieliśmy na live'ie. E, Słuchajcie, ja wam może najpierw puszczę ten filmik, on ma dosłownie dziesięć sekund, ale zaraz klatka po klatce wam pokażę, co w tym jest niezwykłego. Słuchajcie, to jest tyle, ale zanim powiecie, że to jest totalna pierdoła, czy poznajecie to miejsce? Żeby gdziekolwiek było w G T A? Kompletnie nigdzie takiej miejscówki nie ma, to w ogóle gdzieś przypomina Amerykę Południową. Takie przynajmniej mam wrażenie, są nawet podane współrzędne do, geograficzne na dole. E, tutaj jeszcze wcześniej była jakaś wieża strażnic-, e, strażnicza wśród palm, czego też kompletnie w G T A nie ma. E, takiej, takiej miejscówki. E, w ogóle też jest tutaj taki napis El Rubio Dossier, czyli coś, nie wiem, po hiszpańsku, portugalsku, bardziej mi to na hiszpański wygląda. Czyli też tutaj gdzieś byłby jakiś e, znak, który by wskazywał na Amerykę Południową. Mm, coś tu jeszcze mieliśmy? Tutaj była jakaś, jakieś pola. Za pierwszym razem myślałem, że to jest winnica, ale raczej, chociaż nie, trochę to przypomina też jakąś winnicę, ale nie tą, którą mamy, mamy w G T A. No tutaj już jest oczywiście e, Los Santos, widać tutaj wieżowiec centrum miasta, tutaj plażę Vespucci e, i to wyrzucone ciało, więc tutaj teoria jest, słuchajcie, my dzisiaj w ogóle tworzyliśmy różne historie na live'ie, e, ale nikt nie wpadł na to, że to ciało zostało gdzieś wyrzucone, że na przykład ta osoba gdzieś powiedzmy zginęła w innej lokalizacji, gdzieś powiedzmy na jakiejś wyspie i później z-, z-, zostało, zostało ono rzucone do oceanu i trafiło one tutaj na wybrzeże Los Santos. Ciekawa sprawa. Mm, John, tutaj się jeszcze pojawia nazwa, John Doe.
Mm. Ostatni widziany kontakt Los Santos na lotnisku. Zobaczcie, jest tutaj wskazane lotnisko, więc kto wie, czy na przykład nie będzie tak, że będzie nowa lokalizacja i za pomocą lotniska będziemy mogli się przemieścić do y, właśnie tej nowej lokalizacji. Bo słuchajcie, tu już nie ma wątpliwości praktycznie co do tego, że będzie w grudniu nowa miejscówka w G T A. Coś poza Los Santos i naprawdę nie mogę się tego doczekać. Tutaj już w sumie nic więcej na tym filmiku nie ma. Ale będzie to pierwsze rozszerzenie mapy, jakie było do tej pory, co jest naprawdę niezłą informacją. Tyle. Czekam na kolejne informacje, pewnie tak samo jak wy. Jeśli się jakieś pojawią, to e, myślę, że wrzucę wam jakieś info na kanał. Nie wiem, czy ten materiał w ogóle będzie miał jakikolwiek zasięg, bo dzisiaj miałem problemy z live'em rano i wydaje mi się, że z tego materiału nie zadziała dzwonek na kanale, co jest dużą stratą dla takiego materiału, ale... Eee, no ale trudno się mówi, to jest na tyle duża informacja, że trzeba wam to pokazać. Eee, no i co? Zachęcam do zostawienia łapki, żeby materiał trafił do dużej liczby osób. No i czekamy na tą aktualizację. Pamiętajcie, że będzie też live prezentacyjny, gdzie będziemy to wszystko sobie sprawdzać, na którym na tych live'ach zawsze jest was bardzo dużo, a jak będą nowe informacje, to tak jak powiedziałem, ee, podzielę się z tym z wami. Także miłego wieczoru życzę, dnia, zależy kiedy to oglądacie i do zobaczenia i zapraszam też na live'y, które odbywają się codziennie. Także na razie, cześć.